Witajcie, kochani! A w sumie nie muszę tak krzyczeć, bo mam mikrofon. Mongolia. Opowiadaliśmy o powitaniu, a teraz chcę powiedzieć o byciu najlepszym i porównywaniu się. O prawdzie i nieprawdzie. Tutaj w tych pięknych mongolskich klimatach, około pięćdziesiąt kilometrów od Olgi w kierunku granicy chińskiej i Parku Narodowego Ałtaj. Będąc w Olgi po wczorajszych spotkaniach z policją, spotkaliśmy polski, polską terenówkę. Siedziała w nim dziewczynka, podeszliśmy do niej, choć czułam, żeby nie podchodzić. Terenówka wypasiona, nowa, wszystko, wszystko nowe. Otworzyła dziewczynka, no cześć, cześć, cześć. Wszystko było, ta, to spotkanie było bez energii. Kompletnie bez energii. Wiecie co, dużo spotykamy na trasie podróżników i rosyjskich, zachodnich może trochę mniej i różnych w każdym razie. Już dawno w spotkaniu z podróżnikiem nie było energii. Po prostu żadnej. Wręcz była góra. Łaskę nam robiła, że się do nas odezwie. Praktycznie tak to czułam, że robi nam łaskę, że w ogóle z nami rozmawia. Tak, może miała zły dzień, może była chora, różnie to można oceniać. Poza tym nie chodzi o ocenę, tylko chodzi o to, jakie energię przyniosła. Na koniec dała nam wizytówkę, my jej, wymiana grzeczności. Patrzę na bloga ich, no jeden z bardziej uznanych blogów podróżniczych, zresztą na samochodzie były reklamy, nie będę go reklamować. I zaczęłam się zastanawiać, o co w tym chodzi, jaką energię mi przyniosła. I co mnie tak uderzyło, bo w sumie od tego czasu minęło już dwadzieścia godzin, a ja dalej gdzieś tą energię trzymię. Bieli puchaci mi powiedzą, odpuść, ale co, można odpuścić tu. Ale ciało tak szybko nie odpuszcza. Czasem odpuszcza szybko, ale czasami nie. I trzeba zrobić ustawienie. I tutaj z Bartek też mi zrobiliśmy sesję. I wyszło, że trzymie to porównywanie się, bycie najlepszym. Ta dziewczynka przyniosła mi taką energię bycia najlepszym. Ja chcę być najlepsza. To, w czym w sumie gdzieś wyrosłam, czego gdzieś oczekiwali ode mnie rodzice. Że mam być najlepsza w szkole, no bo w sumie byłam bardzo zdolna, tylko mi się uczyć nie chciało. Że mam to, mam tamto, mam to robić. A ja dawałam bunt. Słuchajcie, wyobraźcie sobie osobę, która daje bunt, bo nie chce być najlepsza. Ma do tego wszelkie predyspozycje. Ojciec chodził na wywiadówki i mówił, słuchajcie, weźcie ją, przyciśnijcie do tego, żeby się ona trochę uczyła.
Mi się nie chciało. Mi wystarczyło i pamiętałam. Bo ja byłam tu i teraz. Ja się nie uczyłam. Ja po prostu byłam w przestrzeni ze wszechświatem, który mi po, to wszystko podpowiadał. Ja tego nie wiedziałam wtedy. Nie znałam. I właśnie ta potrzeba bycia najlepszym gdzieś we mnie tutaj zarezonowała z tą dziewczyną. Z tą dziewczyną, która jakby czułam się intruzem, zadając jej pytanie. Na przykład zadaliśmy pytanie, bo mówili, że już są dwa miesiące w Mongolii, gdzie przedłuża się wizę? No gdzie wszyscy? Ale ja nie wiem, czyli poszukaj sobie w internecie. Ja ci tego nie powiem. Ja... Mnie to nie interesuje, ty mi za to nie płacisz. Ja mam swoje cele, żeby być najlepszym. Ja się skupiam na tym, a nie na kontakcie z drugim człowiekiem. Fakt, tak jak mówię, każdy z nas jest inny i nikt nie musi drugi skupiać się na kontakcie z drugim człowiekiem. Może mu być o tak obojętny, on chce podróżować, a blog jest tylko po to, żeby mu dawał kasę. I tak może jest. I tak może jest, dawał kasę, dawał to, że możliwości. I tak jest. Natomiast właśnie gdzieś mnie to tak właśnie zabolało. I właśnie to bycie najlepszym. Ja nie chciałam być najlepsza. Po pierwsze nie chciałam być najlepsza, bo ode mnie tego oczekiwali. A po drugie, ja nie chciałam być najlepsza w tym, na czym mi nie zależało. Nie zależało mi, żeby być najlepszym w szkole. Ja może chciałam być dobrym sportowcem, może dobrą artystką. Czymś, co gdzieś moi rodzice nie szanowali. Mimo że ojciec sportowiec, matka artystka. Ale też popadając w schematy społeczne, najważniejszy był polski matematyka i inne bzdety. To, co było gdzieś ważne. Uwalniam się od potrzeby bycia najlepszym, od potrzeby porównywania się, bo żeby być najlepszym, trzeba się z kimś porównać. Nie jest się w swoim przepływie, tylko zaczyna się człowiek z kimś cały czas porównywać. Porównywać i porównywać, szuka punktu odniesienia. Nie tworzy dla siebie, nie tworzy dlatego, że chce z boskiego przepływu, tylko gdzieś szuka, a ten lepszy, ten może się zainspiruje, może to zrobi, może tamto. I ta energia bardzo silnie we mnie zapracowała, bardzo silnie gdzieś, gdzieś ruszyła. I bardzo się cieszę za to spotkanie. Cieszę się również z tego, że ta dziewczyna mimo swojej niechęci komunikacji z drugim człowiekiem przyniosła informację, że wizę mongolską bez problemu się przedłuża. Co jest dla nas cudne, jesteśmy w Mongolii drugi dzień. No i już raczej wiemy, że chcemy tą wizę przedłużyć, którą mamy na trzydzieści dni.
I kochani, jeszcze jedno. Jeden temat, prawda, nieprawda. Dlaczego tak ważna jest prawda? Ona powiedziała nam, że już jest dwa miesiące w, Mo- w Mongolii, a wcześniej była trzy tygodnie nad Bajkałem. Popatrzyłam na ich bloga i okazało się, że w ogóle w Irkucku znaleźli się dopiero szóstego czerwca. Teoretycznie tam niewielka różnica. Ale dlaczego to jest dla mnie ważne, ta prawda? Bo wtedy, jeżeli widzimy prawdę w szczegółach na zewnątrz, chcemy ją też widzieć u siebie. No chcemy, mamy te możliwości, żeby widzieć u siebie. A słuchajcie, żadna kreacja wam nie pójdzie. Jeżeli powiecie półtorej miesiąca, to to samo co dwa. Słuchajcie, to to samo? Dla mnie nie. Półtorej miesiąca, dwa jest to różnica prosta. czterdzieści pięć dni, a może dzisiejszy świat jest taki, który pokazuje, że to wszystko może być nieprawdą. Że a, bzdety, nie zajmuj się. Tak samo jak nie zajmuj się tym człowiekiem na granicy. Oszukał cię. No dobra, olej. Nie olej. Zobacz prawdę. Jeżeli chcesz ją zostawić, zostaw. Nie zwracaj na nią uwagi, ale ją zobacz. Zobacz ją na zewnątrz swoich bliskich. Przestań żyć w tej iluzji, fantazji, tego jak ma być. Jacy cudowni ludzie są w Ameryce Południowej. Weźcie, pożyj z tym facetem tydzień i zobaczysz, jaki jest cudowny. Zobacz. Iluzja ponarkotyczna. Te fantazje i iluzje ponarkotyczne nałożone tu, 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 bo tak chcemy. Fantazje. Słuchajcie, to do niczego nie prowadzi. Jedna droga, która prowadzi do tego, żeby żyć tak, jak się chce, moim zdaniem, to jest droga prawdy. Prawdy z tego, co widzę na zewnątrz i tego, co mam w środku. Nie ma drugiej, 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 czegoś innego. To mnie prowadzi, moja własna prawda. I ja coraz bardziej chcę odkrywać prawdę o sobie. Jak to kiedyś nazwałam, sztuką poznawania siebie i prawdę o okolicznym świecie, która nie jest biało i puchata. Bo Mongołowie nie są biali i puchaci, wiem o tym. Są jacy są. Są, są kochani w jednej części i wredni w drugiej. I to jest chyba piękne. I to jest piękne. I my też. I to nie o to chodzi, żeby teraz skupiać się na tych negatywach. Zobaczyć je. I można skupiać się na pozytywach. Ale widzieć negatywy. Jeżeli nie widzicie negatywy, to zakładacie coraz grubsze szkła. Coraz grubsze szkła. Dlatego może w dzisiejszych czasach tyle ludzi nosi okulary i ma coraz gorszy wzrok. I jeszcze nie nosi okularów, bo się wstydzi. Tylko nosi szkła, żeby wszyscy myśleli, że oni dobrze widzą. Popatrzcie, Bartek, tam dwa drapieżniki lecą.
Żebyśmy ich dobrze zobaczyli. Kochani, to tyle. Namawiam do prawdy ze sobą, do prawdy ze sobą. I wtedy, jak jesteśmy w prawdzie ze sobą, nie musimy być najlepsi. Nie musimy nic nikomu udowadniać. Możemy być sobą. I miejmy odwagę bycia sobą i pokazania tego światu. Nie bójmy się pokazać siebie światu, bo jest następny program. Boję się pokazać światu, że mnie ktoś odrzuci. Bo mnie odrzucali za prawdę. Odrzucali, gdy byłam prawdziwa. Więc muszę teraz nałożyć tysiąc masek, makijażu, tu podkreślić, tu zrobić, maseczek, tysiące, makijaż. Bo inaczej mnie odrzucą. Bo inaczej powiedzą, że jestem brzydka, stara i w ogóle jakaś taka. Odrzucą za mój charakter, za moje emocje. Więc trzeba być poprawnym, układnym, porządnym. Nie, nie można pokazać siebie. Ja wiem, jak mnie wiele osób odrzuca za moje emocje. Wiem. I odrzucajcie. To jest moja lekcja, żeby was nie zaakceptować, żeby uznać, że tak jest. Ja mam emocje. A wy macie prawo mnie odrzucać. Macie prawo. I odrzucajcie, kochani. Pozwólmy, aby inni nas odrzucali za to, że jesteśmy sobą. Ale pozwólmy również dać się kochać innym. Więc pozwalam, aby inni mnie kochali za to, jaka jestem naprawdę.